W weekend 3 i 4 lipca Pola Marsowe w Parku Śląskim stały się areną zawodów balonowych. 19 profesjonalnych załóg baloniarskich konkurowało ze sobą z okazji stulecia Powstań Śląskich.
Te zawody są zorganizowane, czy to spotkanie balonowe jest zorganizowane po to, żeby tu społeczności śląskiej i zagłębiowskiej pokazać piękno, urok tego sportu. To w pierwszej kolejności, a w drugiej kolejności chcemy wprowadzić elementy, czy organizatorzy chcą wprowadzić elementy sportowe i będzie polegało to na lataniu, zawsze zresztą polega to na lataniu precyzyjnym do celów. Różne cele są wykładane i zadaniem pilota jest dolecieć do celu i zaznaczyć to markerem, albo fizycznym markerem w postaci woreczka z piaskiem i ze wstążką podlatujemy do celu, który jest wyłożony na ziemi i kładziemy ten marker. Kto bliżej, ten lepiej oczywiście, kto precyzyjniej doleci. W normalnych jeszcze innych zawodach to są cele wirtualne, czyli w powietrzu. Chodzi o to, żeby dokładnie przelecieć przez ten cel, ale sczytywane są wyniki z logerów, które rejestrują właśnie tor lotu.
Możesz się oderwać od ziemi, wznieść się wysoko i patrzeć na świat z innej perspektywy. I o to chyba w wszystkim chodzi. Wszystko staje się łatwiej, jak masz praktykę. Trzeba po prostu dużo latać. I po to są często zawody, fiesty, żeby ten sport propagować i żeby nabierać doświadczenia, żeby wiedzieć, jak się zachowuje balon, jaką ma inercję, co zrobić, żeby wznosił się, żeby opadał. Fajna sprawa.
Trzeba mieć doświadczenie, żeby brać udział w zawodach, już typowych zawodach balonowych. No to od pilotów wymaga się trochę doświadczenia, nawet są ograniczenia pewne, no, pilot musi mieć troszkę tych godzin wylatanych, żeby móc wziąć udział w zawodach.
Zobaczcie magię, ile jest ludzi, których to przyciąga. To jest sport bardzo widowiskowy, który przyciąga tłumy ludzi, którzy patrzą na coś, o czym marzą. I bardzo często spotyka się sytuacja, że ludzie mówią, marzę o tym, żeby polecieć. No.